Czwartek, mamy dwunastą godzinę. Panie Zbigniewie, co się dzieje?
No więc dzisiaj spędzałem noc z racji tego, że zimno w pomieszczeniu, w którym znajduje się bankomat. To jest tuż przy wejściu do siedziby zarządu I N G Banku Śląskiego w Warszawie, Plac Trzech Krzyży dziesięć do czternaście. Proszę sobie wyobrazić, że gdzieś no między, między za dwadzieścia a za piętnaście siódma e, przyszło do mnie dwóch panów, jeden e, w uniformie czy w garniturze, który noszą pracownicy ochrony I N G Banku Śląskiego, drugi po cywilu. I ten drugi, który, który był po cywilu, zaczął mnie kopać po nogach i powiedział: wstawaj, wypierdalaj stąd, bo to nie jest noclegownia. No i, i wyszli, i wyszli. Ja później poszedłem, gdy się pozbierałem, poszedłem na recepcję zarządu banku i prosiłem o podanie mi nazwisk tych panów, którzy, którzy byli. Oczywiście odmówiono mi tego. Natomiast później przyjechał do mnie prezes Zarządu Głównego Stowarzyszenia Obrony Praw Ojca, pan Krzysztof Łapaj. Poprosiłem go, by został na chwilę przy moich rzeczach, ponieważ ja chciałem iść skserować pisma, które zamierzałem złożyć do prezesa zarządu banku, pani Małgorzaty Kołakowskiej. Proszę sobie powiedzieć, proszę sobie wyobrazić, że pan Łapaj wszedł na chwilę do pomieszczenia, do tego samego, w którym ja spałem, w którym znajduje się bankomat, i natychmiast po tym, gdy wszedł, nakazano mu stamtąd wyjść, a gdy odmówił, wezwano policję. I przyjechała i odbyła się interwencja policji. Przyjechało dwóch policjantów z komendy przy ulicy, przy ulicy Wilczej. E, ochroniarze I N G Banku Śląskiego oskarżyli e, w nas wszystkich obecności, to znaczy w mojej, w pana Łapaja i w obecności policjantów, do policjantów, że, że pan Łapaj przebywał tam bez ich zgody, że ludzie skarżyli się, że obawiam się, że obawiają się wypłacać przy nim pieniądze. Tymczasem pan Łapaj poprosił, by zweryfikować wiarygodność y, oświadczeń panów z ochrony o zapis z kamer telewizji przemysłowej. Twierdzi, że w tym czasie, kiedy on tam był, nikt do, do pomieszczenia, w którym znajduje się bankomat, y, nie wchodził. Mnie, mnie spisano po raz kolejny i w trosce o mnie y, państwo z ochrony I N G Banku Śląskiego y, zwrócili się z wnioskiem do policjantów, by ci wezwali pogotowie ratunkowe, by mi udzielić pomocy, ponieważ ja trzeci dzień y, prowadzę protest głodowy przed siedzibą banku. Także okazuje się, że wielce zatroskani o mnie y, pracownicy ochrony chcą, by się mną zajęli lekarze, natomiast przez trzy dni nie odpowiedziała pani prezes, nie odpowiedział nikt z zarządu banku na prośbę, którą ja zgłosiłem pisem już trzeciego listopada, później wspomniałem pisem ósmego listopada, Później przypomniałem pismem z dziewiątego listopada, a na koniec, jak mówię, dzisiaj, dzisiaj rano mnie skopano, żebym wstawał i, i jak powiedziano, wypierdalał, bo, bo to nie jest noclegownia. Ja zgadzam się oczywiście z tym, że, że pomieszczenie, w którym znajduje się bankomat, nie jest noclegownią, no ale przecież gdybym, gdybym przebywał na dworze, to bym, to bym umarł z zimna.
Panie Zbigniewie, a są nagrania tego kopania pana z kamer przemysłowych?
Wie pan, ja nie wątpię, że tak. Policjanci, którzy przyjechali, pytali pracowników z oddziału banku, który sąsiaduje z tym pomieszczeniem, w którym jest bankomat, i ci potwierdzili, że tak, że jest to miejsce w zasięgu kamer, że jest to miejsce monitorowane i będzie zapis. Natomiast proszę sobie wyobrazić, jak, jak śmiesznie, jak absurdalnie tłumaczył jeden z ochroniarzy, którego zresztą nie było przy tym zdarzeniu, kiedy mnie rano kopano, tłumaczył policjantom, że to nieprawda, że ktoś się potknął o moje nogi, a jego nawet, a jego nawet przy tym zdarzeniu nie było.
Panie Zbigniewie, no wygląda to na otwartą wojnę przeciwko panu. Co pan zamierza robić? Dalej kontynuować ten strajk?
Ja w tej chwili chyba zgłoszę sprawę na, na policji, sprawę naruszenia mojej yy, nietyka, nietyka, proszę?
Może organizacje międzynarodowe? Może jeszcze organizacje międzynarodowe?
Na razie, na razie zgłoszę, zgłoszę na policję, ja zgłosiłem tym policjantom i oni, i oni spisali moje zeznanie, których wezwali ochroniarze z Banku Śląskiego. Natomiast ja jeszcze złożę w tej chwili chyba osobiście na, na komendzie o naruszenie mojej nietykalności osobistej, o, o skopaniu mnie, a, a no jeszcze się muszę nad tym zastanowić wszystkim, co, co też dalej robić i no i będę panu informował na bieżąco, jakie, jakie moje decyzje.
No dobrze, to jesteśmy w kontakcie i będziemy dalej informować ludzi, co się dzieje.
Tak, będę pana informował, jakie, jakie moje zamiary, jak je będę realizował.
No dziękuję bardzo.